Witam wszystkie bliźniaki i zapraszam serdecznie na prognozę na marzec dwa tysiące dwudziestego. Marzec będzie nie tylko dla Ciebie bardzo ważny, ponieważ Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia, dwudziestego drugiego będzie przechodził do znaku Wodnika, a tutaj był przed około trzydziestu laty, dla Ciebie ustawi się w trygonie. Ten miesiąc, razem z tym miesiącem, yy, będziesz podejmował, szczególnie pierwsze dekady, decyzje, które mają wpływ na następne trzydzieści lat. Ten trygon Saturna, o którym już opowiadałam w horoskopie na rok dwa tysiące dwudziesty dla bliźniaka, tak jak gdyby sprzyja Ci nie tylko stworzeniu teraz fundamentów do następnych trzydziestu lat, ale również rozpoczynasz sadzić jakieś ziarenko, które następnie u-, urośnie tutaj do wielkiego, potężnego drzewa, dającego Ci zabezpieczenia. Saturn pozostanie trzy miesiące w znaku Wodnika, następnie będzie wracał do Koziorożca, aby uporządkować pewne sprawy i przygotować się do innego życia, do rozpoczęcia nowego etapu życia, w którym masz się osobiście spełnić i podkreślić swoją odrębność, swoją indywidualność, swoją, e, niezależność. Ale zaczynamy od początku. Merkury, Twój patron, do dziesiątego marca jest w biegu wstecznym i razem z tym Merkurym w biegu wstecznym nie należy podejmować finalnych decyzji, nie należy nic podpisywać, ale zbierać informacje, wczuwać się, odbierać przede wszystkim empatią, co się dzieje, nie wchodzić w chaos, nie decydować się na coś, jeżeli nie jesteś, nie jesteś pewny, zabezpieczać i finalnie nie kupować też nic, nie robić większych, nie kupować nic związanych z techniką, czy też nie robić jakichś większych zakupów. Merkury będzie od czwartego marca znajdował się w znaku Wodnika do szesnastego, czyli ustawiał, stał dla Ciebie w pozytywnym aspekcie. I tutaj chodzi przede wszystkim o nowe cele, o nowe wizje, o nowe plany. Jednocześnie może niektórzy z Was, ponieważ on jest w biegu, w biegu wstecznym jeszcze do do dziesiątego, ale dalej do szesnastego stoi w pozytywnym sekstylu z Wodnika. Może niektórzy z Was otrzymają jakieś kontakty z zagranicy, na które, na które już długo czekały. Może to będzie jakaś propozycja <clears throat> z zagranicy, czy to wyjazdu, czy to pracy, czy też jakaś znajomość, jakaś postać się tutaj zamelduje, która pomoże Ci dla tych osób, które szukają pracy za granicą, które chcą wyjechać, które nawiązują kontakty, współpracę, kooperację i tak dalej. Może tutaj się coś pojawić, na co bardzo długo czekasz. Jednocześnie to mogą być pomysły nauki, tworzenia nowych celów, tworzenia nowych planów, zapisy na studia, poszerzanie horyzontów, nauki języka obcego, zastanowieniem, co jest moim celem życiowym, co jest, co ma mnie doprowadzić do, do satysfakcji. Może załatwianie jakichś spraw urzędowych, może na przykład związane sprawy sądowe, czy też ym, paszporty, czy też na, na przykład związane z publicystyką. Ten y, Merkury, dopóki zostanie w znaku Wodnika, a pozostanie do piętnastego marca, sprzyja Ci, szczególnie od dziesiątego do piętnastego, czyli w te pięć dni tutaj bym wszystkie sprawy sobie włożyła do, załatwiała tych spraw, do na przykład wysyłania C V-ek, do wysyłania podań na studiach, czy też właśnie do kooperacji, czy też y, ważnych rozmów związanych z zagranicą, z urzędami, y, z uczelniami, kto chce też, kto pisze, kto zdaje egzaminy, kto zajmuje się, załóżmy, przekazywaniem wiedzy. No tutaj będą super dni prze-, przede wszystkim na załatwienia tych, tych wszystkich spraw. Dziewiątego dochodzi, nie, nie, jeszcze moment, jeszcze piątego Wenus przechodzi do znaku, do znaku Byka, ustawiając się za Tobą obok Urana. I tutaj widzę, że będziesz pracował kreatywnie. Są to jakieś działalności, aktywności, które niekoniecznie pokazujesz światu, tak jak gdybyś coś tutaj ukrywał. Może to będzie właśnie nauka, ale pewnie rozwój kreatywny. To może być, ponieważ tutaj są jakieś kontakty za granicą, czy też kontakty może jakieś ze szkoły, to mogą być podczas tego biegu wstecznego Merkurego jakieś kontakty z jakąś ex, czy z jakimś ex, które pozostaną jednak w ukryciu finalnie.
To mogą być też jakieś aktywności czy rozwój twoich, twoich kreatywnych talentów. Jednocześnie wielu osób z Was z, be, będzie zajmować się w tym czasie może właśnie jakimiś tematami spirytualnymi, ezoterycznymi, rozwojem, ro, rozwojem swojej świadomości, coś, co robisz z przyjemnością, z radością. Może niektórzy z Was będą się uczyć astrologii, channelingu, reiki i wszystko, co jest, to jest związane, że tak powiem, z pracą, z intuicją, sprzyjający czas. Albo też niektórzy z Was postanowią wyjechać, postanowią odpocząć, postanowią odizolować się od świata, ale tutaj myślę, że coś jest, nad czymś pracujesz, co niekoniecznie o kim, nie, niekoniecznie wszystkim o tym, o tym mówisz, ale działasz tutaj sam ze sobą. Dziewiątego dochodzi do pełni w znaku Panny. Dla Ciebie ta pełnia jest w kwadracie. W znaku Panny podczas tego dnia Słońce stoi w połączeniu z Neptunem. Jest kwadrat i chodzi przede wszystkim, w znaku Panny chodzi o uporządkowanie, o posortowanie, o wyklarowanie czegoś, o uzdrowienie jakiejś sytuacji. Chodzi o, sy- o sytuacje związane z domem. Pełnie są zakończenie. Pełnie są uwykupla, uwypuklają, czy też pokazują nam przede wszystkim to, co jest niejasne, co do tej pory nie widziałeś. I tutaj jest to związane z domem, uporządkowanie jakiejś sytuacji związane z rodziną, uporządkowanie jakiejś sytuacji związanej z miejscem, gdzie mieszkasz, z korzeniami, może z jakąś sytuacją z mamą, z ojcem, z babcią, z dziadkiem, ale miejsce także zamieszkania. Tutaj, gdzie jesteś, tu ma być porządek, tutaj ma być klarowność, tutaj ma być jasność, tu nie ma coś opierać się na twoim wyobrażeniu, na marzeniu, co byś chciał, ale na tym, co jest, na tym, co widzisz, na tym, co rzeczywiście, co jest faktem, co jest realnością, co jest rzeczywistością. Może trzeba będzie podzielić obowiązki między domownikami. Może obowiązki, które wykonujesz, jest za dużo. Może wielu z Was postanowi zmienić po tej pełni mieszkanie, przeprowadzić się, tak? Ponieważ ten Merkury jest w biegu prostym, akurat dziesiątego, czyli dzień po pełni, może będziesz tutaj podejmował bardzo ważne decyzje. I jest jeszcze w wodniku, tak? Czyli sprzyja Ci niekonwencjonalne pomysły, nagłe zmiany. Może niektóre osoby z Was postanowią wyjechać, przeprowadzić się, niekoniecznie za granicę, ale to są niekonwencjonalne pomysły, tak? Czyli to może być, załóżmy, inne miasto, może to będą pomysły zamieszkania z kimś innym, może wyswobodzenie się, czy też wyprowadzenie się od kogoś w Wodniku, gdzie masz więcej przestrzeni, gdzie y, nikt cię nie ogranicza, gdzie nikt nie stoi ci na, nad głową i pokazuje ci, co masz robić, ale wyjaśnienie jakiejś sytuacji. Od dziesiątego Merkury jest w biegu prostym i tutaj możemy działać, możemy zarabiać pieniądze, możemy rozwijać się, możemy robić zakupy, większe zakupy także związane z techniką, możemy kupować auta, telefony, faksy i, i tak dalej. I yy, prze, przede wszystkim yy, podpisywać też ważne umowy związane yy, z profesją. Do piętnastego Merkury sprzyja Ci przede wszystkim we wszystkich przedsięwzięciach, następnie przechodzi do znaku Ryb, ustawiając się w kwadracie obok Neptuna. I tutaj razem z tym Merkurem zastanawiasz się nad swoją profesją. Zastanawia, będziesz się za, zastanawiał się nad swoją drogą powołania. Czy to, co robisz, tutaj masz Neptuna, tak? Czyli tak jak gdyby dla niektórych z Was ta sytuacja jest jeszcze niesprecyzowana, chyba że z wielu z Was razem z Neptunem i z tym kwadratem Merkurego w znaku Ryb, ale już w biegu prostym, tak jak gdyby będzie rozjaśniać wszystko, co jest w znaku Ryb, bo tu znajduje się także Słońce do dziewiętnastego marca, jest tak jak gdyby pożegnaniem, zostawieniem, opuszczaniem, tak? Czy też uświadomieniem sobie czegoś, że to mi już nie sprzyja, to mnie ogranicza, to nie chcę jakichś niejasnych, nieklarownych sytuacji, nie chcę robić tego, co, co nie sprzyja mojemu rozwojowi, ale też chodzi o twój status. Tak? I ponieważ dwudziestego dochodzi do nowiu Księżyca w znaku Barana i ten nów Księżyca nie tylko sprzyja ci, jest potężną energią, jest pierwszy dzień wiosny, potężna energia do działania, do nowych czynów, do pionierskich czynów, do rozpoczęcia czegoś nowego, do wejścia na, dro- na nowe drogi. I Saturn dwudziestego, dwudziestego drugiego, czyli przed tym nowiem Księżyca, przechodzi do znaku Wodnika, ustawiając się w, w upragnionym trygonie po trzydziestu latach. Rozpoczynasz coś nowego. Rozpoczynasz te decyzje, które podejmiesz z pewnością, zdecydowaniem, ponieważ nów w znaku Barana dodaje ci ognia, dodaje ci pewności, motywacji, zdecydowania. Wiesz, czego chcesz. Jesteś odważny, jesteś zdecydowany. Tutaj decyzje będą podejmowane, ja myślę, że z tym, z tym Merkurym w biegu wstecznym, tak jak gdyby zostawisz coś za sobą, co, to, co cię już męczyło, co było też niejasne, co było jakieś takie niewyjaśnione, tak? Czy dla ciebie.
Sprzyja Ci przede wszystkim wejściu w nowe kontakty, wejściu w, w nowe przyjaźnie, przyjaźnie, jakaś organizacja, jakieś grupy, jakieś osoby, które Cię protegują, pojawienie się osób, przyjaciół, które zaprotegują Twoją osobę, które pomagają Ci zrealizować Twoje życzenia, Twoje marzenia. Te osoby z Was, które długo myślą o założeniu, załóżmy, kanału na YouTube, czy też wyjściu na stworzeniu stron internetowych, na wyjściu na, na Facebook, na Instagramy i w ogóle wszystko, co jest związane z mediami, to jest bardzo dobry dzień dla Ciebie do rozpoczęcia czegoś nowego. Potężna energia takiej wielkiej pewności siebie i zdecydowania. Ponieważ Saturn do tej pory właściwie nie miał tak jak gdyby na, na Ciebie wpływu tym w znaku Koziorożca, ale przechodząc do Wodnika, ustawi się w boskim trygonie i z dziewiątego domu jest to czas nie tylko nowych, niekonwencjonalnych celów, ale rozpoczęcia przez trzy miesiące pojawienia się nowych celów życiowych, które pomogą Ci tak jak gdyby stworzyć i dosiągnąć tego wyższego celu, o którym no, marzyłeś trzydzieści lat. Tak? Czyli co się działo trzydzieści lat temu, napisz. dwadzieścia osiem trzydzieści lat temu mniej więcej, co wtedy zaczynałeś? To może być przede wszystkim związane z wyjazdami za granicą, z porzuceniem tego miejsca, w którym jesteś, z rozpoczęciem nauki, z rozpoczęciem nauki wyższych, z kontaktami za granicą, kto ma własną firmę, z otworzeniem własnej działalności, z rozpoczęciem studiów, z douczaniem, zdecydowaniem się na przekazywaniem wiedzy, na przekaz wiadomości, z publikacją, z pisaniem książki, współpracą z jakimiś, yy, z jakimiś uczelniami, może z przekazywaniem wiedzy, z nauką wyższą, z rozwojem swoich horyzontów przede wszystkim, bo to jest dom Strzelca, dalekie podróże, dalekie poszerzenie horyzontów, nowa wiedza, nowe wizje, które dadzą Ci zabezpieczenia na następne trzydzieści lat, ale chodzi w znaku Wodnika o nowe profesje, może wykonanie, wy, wykonanie właśnie zdecydowanie się na nowe profesje, zdecydowanie się robienie czegoś, co jest niekonwencjonalne, co Podkreśla Twoją odrębność, Twoją indywidualność. Saturn będzie Ci pomagał, tak jak gdyby będzie zatwierdzał. Okej, powiesz, chcę być tym, czy chcę robić to, chcę otworzyć własną działalność, chcę malować, chcę rysować, chcę prowadzić bloga, chcę, chcę pracować na YouTube, tak? Czyli chcę pracować innymi technikami, może z innymi programami, mo-, może to będzie coś zupełnie niekonwencjonalnego, ale wielu z Was zdecyduje się na nowe, niekonwencjonalne, wyjątkowe profesje i Saturn będzie to zatwierdzał. Saturn powie, ok, koniec z ograniczeniami, koniec z zahamowaniami. Tutaj jest, że ten trygon tak jak gdyby przez następne trzy miesiące dodał Ci skrzydeł, że lecisz na fali tego nowego, tego pionierskiego, nowe przyjaźnie, nowe grupy, nowe grupy, satysfakcja, spełnianie marzeń, spełnianie życzeń. Wykorzystaj ten czas trzech miesięcy, dlatego że następnie Saturn będzie wracał właśnie do Koziorożca i e, tak jak gdyby mu, jak gdybyś musiał jeszcze jakieś sprawy uporządkować. Może to będą do uporządkowania sprawy związane z relacjami, sytuacje finansowe, czy też otrzymywania pieniędzy, czy też po, ponieważ Mars znajduje się w znaku Koziorożca i Mars od, od tego nowiu, czyli od dwudziestego do trzydziestego pierwszego energia tych dni jest największa, ze względu na to, że nie tylko Mars znajduje się w znaku Koziorożca, ale będzie się łączył z Jowiszem, Saturnem, z Plutonem. Tak jak gdyby wszystkie decyzje mają, wszystkie wydarzenia, wszystkie inicjatywy i aktywności mają ogromną siłę, tak? Czyli cały miesiąc będziesz ciągle coś się dzieje, że jesteśmy bardzo aktywni, że przeżywamy też, będzie się bardzo dużo w świecie działo. <clears throat> Dla Ciebie ten Mars działa z korzyścią przede wszystkim właśnie do y, uporządkowania jakichś spraw związanych z relacjami, sytuacją finansową, y, z sytuacjami, które są tak jak gdyby y, ze sposobami otrzymywania pieniędzy od innych. Może to będzie, y, może to będzie, że dostaniesz więcej pieniędzy od partnera, tak? Może to będzie, że otrzymasz jakiś kredyt, tak? Na który bardzo czekałaś, ale to mu, mu, musi być jakaś większa suma. Może to będzie y, otrzymanie też jakiejś informacji o y, otrzymywaniu pieniędzy, na przykład to mogą być z ubezpieczeń, emerytury, socjal, alimenty.
Jowisz zatwierdzone, to będzie zatwierdzone, że tak powiem, przez urzędy. Saturn jeszcze do, do dwudziestego drugiego jest w znaku Koziorożca, ale Saturn czuje się także w Wodniku dobrze, tak? Czyli wszystkie Saturn w znaku Koziorożca i w znaku Wodnika, on należał w astrologii klasycznej do Wodnika, czyli sprzyja Ci tak jak gdyby w realizacji Twoich marzeń i celów, ale także stworzenia celów wyższych i tutaj chodzi też o sytuacje partnerskie, o zabezpieczenia finansowe. Może ktoś czeka właśnie na jakieś ubezpieczenia, może ktoś czeka na emerytury, może ktoś czeka na jakieś pieniądze na dziecko, tak? Czy też ktoś nie otrzymywał pieniędzy na dziecko, to teraz dostanie, czyli to będzie zatwierdzone przede wszystkim razem z tym nowym w znaku, w znaku Barana dwudziestego, tak? Ponieważ to są nowe cele, nowe wizje, nowe marzenia i energia Słońca, y, które przejdzie do znaku Barana dwudziestego, dwudziestego marca, sprzyja Ci, tak? To jest w pozytywnym sekstylu początek czegoś nowego. Otwórz się na nowe kontakty, czy to zagraniczne, czy to krajowe, czy to internetowe, tak? Bo, bo jedenasty dom to jest przede wszystkim social media, także tutaj możesz mieć ogromne powodzenie, tak? Ale to mogą być jakieś inne, inne formy, inne grupy, inne współprace, nowoczesne yy, przede wszystkim, ale także widzę, że sytuacja finansowa tutaj się także poprawia. Pieniądze płyną, pieniądze płyną od innych i je, jednocześnie myślę, że te osoby z Was, które są w jakichś trudnych relacjach, jakichś relacjach niewyjaśnionych, czy też jakichś relacjach, że nie wiadomo o co chodzi tutaj i tak dalej, teraz będzie się od połowy miesiąca, szczególnie od dwudziestego, będzie się tutaj to rozjaśniać. dwudziestego, dwudziestego piątego bardzo ważne wydarzenie. Słońce łączy się z Chironem. Dla Ciebie w pozytywnym aspekcie. Chiron jest uzdrowicielem, tak? Czyli wszystkie tematy, które są, które, nad którymi pracujesz już bardzo długo z tym, z tym Plutonem i Saturnem, może od roku dwa tysiące dziewiątego, gdzie przerabiasz tak jak gdyby stare tematy, stare traumy, stare, stare tematy związane z ojcem, z relacjami, twoje traumy z dzieciństwa. Ten Chiron, Chiron w znaku Barana łącząc się ze Słońcem, jest tak jak gdyby etap uzdrowienia, pozostawienia, zaakceptowania też, tak jak gdyby godzisz się z przeszłością, akceptujesz tą przeszłość i razem z Saturnem w Wodniku będzie rozpoczęcie czegoś nowego. Rozpoczynasz nowe życie, kończysz wszystko to, co złe, tak jak gdyby te trzydzieści lat jest y, pogodzenie się z niektórymi sytuacjami. Nie ma też, że ten Chiron, Łącząc się w pozytywnym aspekcie dla Ciebie, nie będzie Ci już to przeszkadzać, tak? Czyli te wydarzenia, czy też te sytuacje, czy też ci ludzie, którzy Cię ograniczali do, do tej pory, co Cię bolało, to już jest za Tobą. Nie będzie to Cię wzruszać, nie będzie to Cię bolało. Rozpoczynasz, wchodzisz w nowe życie, wchodzisz w nowy, w nowy etap, yy, przede wszystkim, tak, budowania. Saturn pomaga tak jak gdyby yy, z wodnika budować nowe fundamenty na zupełnie innej podstawie, które dają trwałość, ale to będzie coś niekonwencjonalnego, coś innego, co pomoże Ci spełnić się w życiu i przede wszystkim zbudować właśnie takie, takie cele życiowe, które, które czują się dobrze, gdzie czujesz się dobrze, gdzie czujesz się spełniony. Wreszcie stabilizacja. Stabilizacja zawodowa, może właśnie to będzie także niektórzy z Was wybiorą naukę do wejścia we własną, we własne działalności, albo też w nowe zawody, zupełnie coś innego, co nie robiłeś do, do tej pory, ale gdzie się spełniasz, gdzie wykorzystujesz swój talent komunikacji, tak? No bo to jest też trygon i też współpracy i kooperacji z zupełnie innymi ludźmi, niekonwencjonalność. Także jeżeli chodzi o język, tak? Tutaj były te osoby, które chcą się uczyć języka, które chcą pisać, które chcą pisać książkę, które chcą publikować, które chcą nauczać, które chcą przekazywać wiedzę. To jest też związane przede wszystkim z Twoją daleką przyszłością. To bardzo dobra energia. Ponieważ Saturn, Pluton, Jowisz i Mars, przechodząc dalej, będzie się łączył najpierw z Jowiszem, później z Plutonem, wszystkie Twoje działania, wszystkie Twoje przemyślenia, wszystkie Twoje inicjatywy, przede wszystkim tą energię kierowałabym na siebie. Połączenie tych planet jest bardzo silne, tak? Czyli tutaj jest, w świecie będzie tutaj dochodziło do przeznaczeniowych wydarzeń, tak? To jest takie spotkanie z przeznaczeniem, spotkanie z sytuacjami, z którymi, których nie jesteśmy, nie, nie jesteśmy w ogóle e, możliwe, że nie spotkamy czego, czy też tego nie, nie przeżyjemy, tak? Czyli przeznaczeniowe sytuacje, w które musimy, w które musimy wejść i następnie Mars będzie się łączył także z Saturnem. Dla Ciebie jest to jakaś sytuacja przeznaczeniowa, która umożliwi Ci zrobienie czegoś nowego. Mars w Wodniku jest spontaniczny, tak? Czyli robię to, co uważam, robię to, co czuję. Jest, że działa szybko, że działa impulsywnie. To jest impuls, to jest niekonwencjonalność, to jest oryginalność, ale dla Ciebie w trygonie No tutaj jest, że, że na, naprawdę zabezpieczysz się, zabezpieczysz się na przyszłość. Otwórz się na nowe, otwórz się na to niekonwencjonalne, na to inne, na to może, mo, może z tą Wenus i z tym Słońcem w znaku Barana, tak jak gdybyś coś przemyślał, ukrywał, jeszcze nie mówił y, wszystko nikomu, ale tutaj bym zaczęła to robić, wchodziłabym w to inne. Nawet jeżeli powiesz, ma, to jest szalone, to mi się nie uda, uda się. Z tym Saturnem ci się uda, to będzie zabezpieczone, to będzie zacementowane na następne trzydzieści lat. Na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Życzę wszystkim wspaniałego miesiąca. Zapraszam do porad, zapraszam do konsultacji. Informacje, numery telefonów znajdują się pod wideo. Zapraszam na warsztaty w kwietniu siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego w Kołobrzegu, gdzie będę omawiać nową energię następnych lat ery wodnikowej, do której wchodzimy. Wszystkie informacje znajdują się także na dole. Wszystkiego dobrego, szczęśliwego marca, pięknej wiosny. Dziękuję bardzo.